Dziś spektakl Wojciecha Smarzowskiego Cztery kawałki tortu, który rozpocznie się punktualnie o 20:30.
Pani Elżbieta, tak?
Dzisiaj potrzebuję, żebyś był blisko.
Na urodziny matka z córką szykują sobie nie lada niespodzianki.
Matka numer 1, matka numer 2, dwie matki.
Ja się nigdy z tym nie pogodziłam.
Kłamaliście mnie. Odezwij się. Ja też mam dla ciebie niespodziankę.
Głośny spektakl w reżyserii Wojciecha Smarzowskiego. Cztery kawałki tortu. Dziś o 20:30.
A po spektaklu Teatru Telewizji czas na dokument, czyli nasz cotygodniowy cykl, w którym prezentujemy historie niezwykłe, wstrząsające, ale często także wzruszające i inspirujące. Taka będzie dzisiejsza opowieść o niezwykłej matce, Annie Mareckiej. Czas na dokument dziś punktualnie o 22:00.
Anna i jej historia.
Urodziłam się bez rąk i z jedną nogą krótszą o 8 cm. Nogi u mnie zastępują mi ręce. Kiedy dowiedziałam się, że zostanę mamą, byłam w szoku.
No nie miałam innego wyjścia, jak tylko jej pomóc.
Najbardziej mnie boli, że nie mogę tego zrobić, to wziąć mojego syna na ręce i go przytulić.
W cyklu Czas na dokument Mama. Dziś o 22:00.
Nie czekaj, aż ból stanie się naprawdę silny. Weź Pyralginę, zwalcza każdy rodzaj bólu. Pyralgina, numer 1 na silny ból. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
W Druteksie od 20 lat tworzymy dla Ciebie okna, które łączą w sobie nowoczesność i piękno. Okna, które gwarantują Ci wygodę i ciepło w każdą pogodę. Tworzymy okna, dzięki którym Twoja rodzina będzie czuła się bezpieczna. Drutex. Najlepsze okna.
Zmień swój świat na lepszy. Zacznij od lepszych świąt, lepszych prezentów i wszystkiego najlepszego.
Weź tani kredyt gotówkowy z niską ratą w Banku Zachodnim WBK i odbierz 100 zł w prezencie.
Dzień dobry. Witam pana. Chciałbym zrobić przegląd mojej furgonetki. Poproszę kluczyki. Dziękuję.
Jakość potwierdzona ponad 110-letnim doświadczeniem w sprzedaży samochodów dostawczych. Samochody dostawcze Renault od 14 lat numer 1 w Europie.
Teraz w leasingu 4 raty gratis.
Droga po kredyt prowadzi przez tor przeszkód.
Zbadajmy ten bankowy mit. Kredyt to najpierw slalom między petentami, walka z biurokracją. Wysokie wymagania i oczekiwanie na decyzję w zawieszeniu.
Bez przesady. Klienci mBanku biorą kredyt z miejsca.
Bez gimnastyki, przez internet albo telefon.
Pieniądze na koncie w 15 minut.
Zniszczmy ten mit. mBank. Najbardziej przyjazny bank w Polsce.
Odkładający się w tętnicach cholesterol zagraża sercu. Mam jednak dla Państwa dobrą wiadomość. Nadchodzi Sterolea. Sprawdzona dawka roślinnych steroli, które obniżają poziom cholesterolu.
Sterolea. Wygraj z cholesterolem.
Gdy w duszy gra, kiedy zwalnia czas, w biciu serc, w duszy gra słodki głos.
Słodki Wawel.
Jako mama bardzo wierzę w Nutellę, pyszny krem do smarowania z orzechami laskowymi, dzięki któremu moje dzieci dobrze się odżywiają. Smaruję nim przeróżne pożywne produkty, jak na przykład pełnoziarniste tosty. Każdy słoik zawiera wysokiej jakości składniki, jak orzechy laskowe, odtłuszczone mleko i odrobinę pysznego kakao. Nutella nie zawiera substancji konserwujących i barwników. To takie szybkie i proste, a przy śniadaniu chętnie korzystam z każdej pomocy. Nutella. Dobre śniadanie na start.
Piotr z Frosty.
Piotr, nie wiem, co ugotować.
Po prostu wrzuć na patelnię porcję mięsa.
Ale to nie jest gotowanie.
Jeszcze nie, ale z warzywami toskańskimi będzie.
Wygląda wspaniale.
Frosta. Smaczna i prosta.
Nie wygląda na to, żeby coś ci dolegało.